Proszę Państwa, przygotowujemy strategię rozwoju województwa dolnośląskiego. Dokument, który będzie programował rozwój w tym regionie, dla tego regionu, dla mieszkańców tego regionu. Samorząd województwa przygotowuje strategię, ale to nie oznacza, że tylko Urząd Marszałkowski będzie realizatorem tej strategii. Realizatorem, osobami zaangażowanymi w działania określone w strategii będą wszyscy. Powinni być wszyscy. My, Dolnoślązacy.
Rzeczywiście to właśnie rolą samorządu jest wspieranie i pomoc nie tylko w rozwoju, ale również w kreowaniu tych, tych rozwiązań, które gdzieś tam mają na celu wspieranie i pomoc tym przedsiębiorcom. Tak się składa, że przedsiębiorcy, trafiając do mnie jako do radnego miejskiego, przyszli z uchwałą z dwa tysiące trzeciego roku, która bardzo fajnie opisuje te możliwości wspierania i pomocy, ale uchwała, która tak naprawdę jest trochę aktem martwym, aktem prawa miejscowego. Za chwilę będziemy mieli dziesięć lat, bo z lipca dwa tysiące trzeciego roku. I stąd gdzieś nasz, moja, moja taka chęć poszukania rozwiązania na tą sytuację i wyjście z inicjatywą powołania właśnie takiej rady przy prezydencie do spraw małej przedsiębiorczości.
Możemy w pewnym sensie wpływać na procesy legislacyjne, bo wiadomo, że z, ze stanowiskiem wojewodów, no, my jako przedstawiciele rządu w terenie, jako przedłużenie zbrojne ramię premiera, możemy pewne uwagi przekazywać i stwarzać takie warunki, żeby było dobrze. Ale myślę, że patrząc na to, o czym dzisiaj mówimy, mówimy o strategii, że ona jest tak ustawiona i tak jest zrobiona, przedyskutowana, że w zasadzie są to warunki dla ludzi przedsiębiorczych, dla przedsiębiorstw, które, które będą się mogły realizować w sposób jak najbardziej korzystny dla Dolnego Śląska.
Dzisiaj daje się zauważać to, że ta przedsiębiorczość jest już przedsiębiorczość o przedsiębiorczością o ugruntowanych możliwościach, wiedzy, zdolnościach i, i chęciach bycia dalej na rynku. To jak mówimy dzisiaj, że mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, wycofują się klienci z Unii Europejskiej, to przedsiębiorcy nie narzekają, nie zamykają firm, tylko szukają nowych możliwości bycia. My akurat w Dolnośląskiej Izbie Gospodarczej monitorujemy te procesy.
Osobiście uważam, że śniadania prasowe mają swój niepowtarzalny klimat, a jego nieodłącznym elementem jest dyskusja, która wywiązuje się po zakończeniu wystąpień naszych prelegentów. Podczas tych wystąpień warto podkreślić, że jest zadawanych dużo zapytań. Podczas również tej formuły przeprowadzana jest dyskusja na wiele treści, które są pochodną wystąpień naszych zaproszonych gości.
W Wyższej Szkole Handlowej Konsultujemy nasze nowe programy, które zmieniamy, które dostosowujemy do aktualnego rynku właśnie z przedsiębiorcami. Udział Wyższej Szkoły Handlowej w Dolnośląskiej Izbie Gospodarczej, a w szczególności w sekcji doradczej, bardzo nam w tym pomaga.
Odbyło się do tej pory sześć śniadań prasowych w ciągu dwóch lat. No, nie jest to jakaś liczba imponująca, która powoduje jakieś zmiany w otoczeniu, czy powiedzmy wzięcie pod uwagę tych naszych uwag. Niemniej jednak zdarzały się sytuacje, że no, uczulaliśmy naszych gości na pewne zagadnienia. Przypomnę, że gośćmi są i, i, i wicewojewoda, i wicemarszałek województwa, i osoby pełniące funkcje w, w samorządach, w powiecie, w gminie miejskiej, wrocławskiej, więc dość istotne ze względu na podejmowanie decyzji regionalnych. No, ale mówiliśmy o otwarciu rynku pracy i związanych z tym problemach. Mówiliśmy o roli edukacji, mówiliśmy o dyfuzji wiedzy o zarządzaniu właśnie do instytucji publicznych, państwowych, samorządowych, dyfuzji tej wiedzy od strony biznesu, który przecież funkcjonując musi legitymować się odpowiednim sposobem zarządzania, ale było też śniadanie prasowe branżowe o odpadach, związane właśnie z potrzebami członków Dolnośląskiej Izby Gospodarczej. Dzisiaj mówiliśmy o strategii roli przedsiębiorczości, która jest no, powiedzmy zasadniczą cechą, która powinna być kreowana i która powinna zapewnić realizację celów zawartych właśnie w strategii rozwoju województwa dolnośląskiego wykreowanej przez Urząd Marszałkowski. No i w następnym śniadaniu prasowym pora na energetykę, bo jest to bardzo istotny temat. Ono się odbędzie dwudziestego siódmego lutego. Będzie znacznie w poszerzonym gronie.